Prosto z Compton.
Szalony matko kochaniec, który zwie się człowiekiem wargą.
I przynosi wam co?
Rzeczy wcale nie z pogardą, tylko trzymaj gardą.
Powiedział Garu.
Jadąc Mazdą! I T P I T D.
Internetowy Tygodnik Powszechny! Trochę debilizmu! I T P I T D!
Kochani, I T P I T D powraca, znaczy
Powraca. Nie powraca i T P.
I T D co tydzień jest, prawda? Ale może się to zmieni. Nie wiem, nie wiem, może się to zmieni, może się to zmieni, może potrzebna jest chwilę odpocząć, zrobić pauzę, tak jak zwykle robiliśmy w przypadku M D M R, tak samo może zrobimy w przypadku I T P I T D.
Dajcie znać w komentarzu, czy będziecie bardzo płakali z tego powodu.
A póki co lecimy z tym, co najbardziej lubicie, czyli memy, miniaturki i muzyka. I zaczniemy od memów. <laughs> Nikt. Budowlaniec o szóstej trzydzieści w Żabce. Monkey. <laughs> Niepisana tradycja po prostu, paliwo, które ich napędza.
Zwykle to jest małpka,
Jeszcze tam cztery browarki, a nie, przepraszam, to jest o dwunastej. Rano szósta trzydzieści to rzeczywiście małpka, o dwunastej cztery browarki małpka i na zakończenie browarek i małpka. No i co i dzień wygrany. Sławek, zamknij mordę, Straż Graniczna idzie. To a propos Tuska, który wywiózł Sławomira Nowaka z Polski. No, no tak, wywiózł go Sławek, zapłacił swoim zegarkiem. Tusk taki szmalcownik. Czasy się zmieniają, ale pan zawsze przysłuchuje na rozprawach. Jest to scena połączenie Piotrowicza,
czyli byłego komunisty.
który w tej chwili jest w Trybunale Konstytucyjnym i który odwołuje Adama Bodnara z, z funkcji Rzecznika Praw Obywatelskich. Ja pierdolę w ogóle. Co się kurwa w tym kraju dzieje? Tu Bogusław Linda w Psach. Kurwa, trzydzieści lat temu. Dobrze to kwituje. Halo, tu król Jordanii. Słucham, Halko? Nic nie słychać, chyba jakiś debil dzwoni ci. Nie mam pojęcia, do kogo nawiązuje ten mem. Mm-mm.
Nie coś z tym nic wspólnego.
Makłowicz wyklęty w słoiku zaklęty. Sos do spaghetti, sos meksykański, ostry sos i azjatycki sos słodko-kwaśny. Tak, no Makłowicz teraz jakby jest na totalnej fali, więc spodziewajcie się wielu, wielu reklam z nim, które będą latały gdzieś, czy to w necie, czy, czy w telewizji. Osiągnęliśmy niemożliwe, ciężką pracą i determinacją. Nasze świadectwo przetrwa tysiące lat. Nie ma chuja, żeby ludzie to wybudowali. To byli kosmity, tak.
No, no nie ma chuja, no nie, nie wtedy.
Average Morze Bałtyckie fan. <laughs> No tak, Janusze w klapkach, piwerko V I P, żołądkowa gorzka plaża, Average Tatry fa, Enjoyer, Enjoyer. I mamy tego, Jezus, Marka Perepeczko w roli oczywiście Janosika, dopierdolonego tutaj w trzy dupy. Prawda jest taka, że, te, że ci Average Morze Bałtyckie fan niewiele się różni od Average Tatry Enjoyer, bo dokładnie ci sami ludzie kurwa jeżdżą w te same miejsca. Hej piękna, nie, znajoma, Marek się kłania. Stałem dziś w kolejce za tobą w Biedronce na Blesznie, zapamiętałem twój numer.
O ja pierdolę, co za klip w dupę mać!
Lody ekipa dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych sztuka? O kurwa, mistrzowie po prostu marketingu, widzę, że działają totalnie w tych sklepach. Naprawdę, my szukaliśmy kiedyś z Mateuszem tych lodów i nie znaleźliśmy. Musiał Mini Mike przyjechać, zrobić nam loda. Ten Mato to taka trochę ściema, nie potrafi sam napisać tekstu, robi to za niego ojciec. Jego wersy najmniej oddają uczucia polskiej młodzieży. Tak nazywam się Magdalena Ogórek. Klaun! Agata Duda, książę William. Zobaczył w niej ukochaną mamę. <laughs> Kurwa, to nawet nie jest mem do chuja.
To nie jest mem, to jest kurwa wycinek z jakiejś chwili dla ciebie czy innego gówna. Agata Duda jest ikoną klasycznej mody. Diana była uważana za najlepiej ubraną kobietę świata. O ja pierdolę, co za propaganda. Zobaczył w niej. Miliony lat temu ten wodny skurwesyn postanowił wyjść z wody. Dziś przez niego musimy zapierdalać do roboty i płacić za swoje istnienie.
Wszystko przez niego, tak mogliśmy sobie w tej wodzie żyć, kurwa. Byłoby super.
Dziwne dźwięki, które słyszę w środku nocy. Ja wydający jeszcze dziwniejsze dźwięki, żeby pokazać, kto tu rządzi. Come at me, bro. <laughs> Ale sto procent, tak. <laughs> I siedzisz w łóżku i słyszysz takie... To ty robisz wtedy. I <laughs> nagle przestają się dziać te dziwne dźwięki. Dzień dobry, tu Łukasz. Uczyła mnie pani sześć lat, rocznik dziewięćdziesiąty pierwszy. Piszę przesłać pozdrowienia z okazji Dnia Nauczyciela. Wszystko, co osiągnąłem w życiu, zawdzięczam pani. Dzień dobry, Łukasz, to bardzo miłe. Dziękuję, co osiągnąłeś? Nic. Ale chyba fake. <laughs> Gambit Karakana, gospodarka rozjebana. I Kaczyński, kurwa, przedstawiający pionka. <laughs> Ja czekający na zielone światło, kierowca B M W za mną. <laughs> Kiedy sobie uświadamiasz, że Elżbieta druga jest już wolna. Mm, oh yeah, oh yeah. Pies machał łapą przez sen. Ludzie, pewnie goni jakiegoś zająca. Pies w tym czasie. Kurwa, liberacze. Powiem szczerze, sam już nie ogarniam, co jest otwarte, a co zamknięte. No minister zdrowia myślę, że nie ogarnia za dobrze. <laughs> Ciocia odłącza mi konsolę w połowie meczu. Ja trzydzieści lat później przy jej respiratorze. Okej, my turn. Naz- nazwałem laptopa Julka, bo, bo się tnie. Pozdrawiam chłopaka, który wziął mnie dziś na stopa z Wojcieszkowa, blondyna w okularach, będziesz wiedział. Jeździsz czarnym samochodem marki Airbag, <laughs> odezwij się. Kurwa, siedzi na siedzeniu pasażera, zobaczyła Airbag napis. Marka Airbag, sernik. O Jezu, tak, ser z serem i na serze, kurwa, tak, dokładnie. Bez kitu, za ten komentarz trzy wieki w czyśćcu luźniutko dostaniesz. Trzy wieki w czyśćcu. Luźniutko, bez kitu. Dobra! To wszystkie memy na dzisiaj, to lecimy teraz z muzyką! Shogun Pershing, pierwsza rzecz. Rap Shogun, muzyka, mixmaster, wideo. No dobra, sprawdźmy to.
Wyzdrowiał nasi ludzie jak Tesla. W kurwę piękni Nike dresach. Twoja kurewka futerka, moje chłopaki wspierają pieska. Pogona kurwiam pod blokiem, odbieram Nokię, kolo ma problem. Kuku, jedziemy wszyscy na pełnej pizie jak drifting. Speak
Kurwa, zajebiste, naprawdę zajebiste. Tak jakbym słyszał Sariusa zmieszanego z taką mocną ulicą, a, a jednocześnie z takimi patentami, takimi newschoolowymi.
mi mówi, zepchniemy to dalej. Wartości te same, nie
Faj, fajne też, e, jak mówisz to w taki sposób, takie szeptanie, trochę, znaczy takie nie szeptanie, tylko takie, na takiej wyjebce trochę, z takim załamaniem głosowym. Naprawdę bardzo fajnie to brzmi, aczkolwiek mógłbym się przypierdolić tutaj e, do miksu, e, e, bo, bo ten, ten wokal po prostu nie, nie wybrzmiewa. I czasami jest trochę zagłuszony przez muzykę, która swoją drogą jest bardzo dobra.
Siebie tańczą też.
Tańczę jak Pershing, koszulę zawijam w dresik. Na osiedlach ma być bal, niech rozkurwią wszyscy bank.
Fajny, fajny.
Naprawdę, naprawdę spoko.
Dziwię się, że nie jest to, to idealnie się wpisuje, kurwa, w tej chwili w to, co jest popularne. Dziwię się, że to nie jest wyżej. Zdecydowanie łapa ode mnie. Jagułeska. Jaki kurwa punk rock kalifornijski. No, totalna Kalifornia, punk rock.
To mnie trochę boli, jak kładą mi do głowy, to chyba brak miłości.
No słuchajcie, to jest muzyka, na której ja się wychowywałem w liceum, nie? Totalnie. A tak totalnie, totalnie. Zresztą to jest film, który widziałem w liceum, to jest City Nancy e, z, z zajebistym Garym Oldmanem. Świetny film o Sex Pistols.
Ja sam już nie wiem, stary,
No, to jest punk rockowe granie typowe, typowy, prawdziwy, kurwa polski punk rock. Wiadomo, że inspirowany Kalifornią i tym, co było w latach osiemdziesiątych, pod koniec lat osiemdziesiątych. Ode mnie kurwa łapka, uruchomiłeś mi pokłady kurwa młodości w głowie i nie tylko w głowie. I ostatnia nutka na dzisiaj, T D, kilka błędów. Witam z powrotem.
Zamiast chodzić na melanże, no to piszę nuty znów. Brak mi starych znajomych i brak mi normalnych słów.
Oho, Taco Hemingway vibe, słyszę.
Umiem odpoczywać tylko kiedy wciskam lub. Rzadko uczę się na błędach, chociaż wszystkie je pamiętam. Znam bardzo swoich synów, mogę
Fajna muzyka. Mogłaby być trochę lepsza, ta melodia mogłaby wybrzmieć.
i kilka słów nie na miejscu, choć miesza mi się w głowie, to ważne to, co masz w sercu.
No są, są tu emocje na pewno, chłopak się uzewnętrznia mocno.
Gdyby nie kilka błędów, nie poznałbym wszystkich ludzi. Gdyby nie kilka błędów, to bym pewnie już nie wrócił. Gdyby nie kilka błędów.
Refren miał potencjał, ale coś tam się po drodze, nie wiem, wykoleiło, tak mi się wydaje. Mogłoby, mogłoby trochę więcej tego, tego refrenu tutaj wejść. W każdym razie, no jest to potencjał na pewno. Gość ma potencjał, trochę musisz się jeszcze podszkolić w paru tam rzeczach i to jakby, wiesz, myślę, że słyszysz doskonale muzykę i, i naprawdę masz kogoś, kto ci robi fajne bity. Ode mnie oczywiście leci łapa. I to tyle, jeżeli chodzi o muzykę na dzisiaj. Lecimy teraz.
Z kartą na czasie.
Co my tu mamy? Sobel, Fiołkowe Pole. No dziwne, że Sobel, a nie e, Epika, ekipa. Kurwa. Teraz już nigdy nie wiem. Nigdy już nie będę wiedział. A jest w ogóle, są oni? Nie ma ich? Wyjebało ich na czasie? Oż ty! Sobel w aucie, no nic tutaj w tej miniaturce nic dodać, nic ująć, po prostu klasyczny, klasyczna soblowa miniaturka. Zaraz chwilę potem Dawid Obserwator i Intruz Burder Berlin Sentino Diss. No jest to uliczny kurwa diss, po prostu na jaki czekałem. Bardzo mi się podoba, no jest prosty kurwa ten diss, jest bardzo kurwa taki klatkowy. Nie wiem, ta, ta bandana tak dziwnie kurwa z tymi ok- okularami e, współgra tutaj, ale cicho kurwa konfituro, bo będziesz mi kurwa połatany. Natomiast słyszałem te odpowiedzi Sentino, które były tam na Instastory.
Zdecydowanie fajniejsze jest to zrobienie w sposób disowy, a nie takie kurwa nagrywanie i wyzywanie ludzi od wiadomo kogo.
Friz, Nowciak, Murcik z koncertu Kuby Wojewódzkiego, ekipa w telewizji, nacios. Aż zobaczę.
To nie tylko pstryk.
Ale przecież to jest playback! Czemu robicie playback? Dobra, jest trochę, jest, jest bardzo mocno nałożony playback, trochę jest tam, trochę jest tam jednak ich głosów.
Wróćmy do samej miniaturki.
Jest to typowa miniaturka, o dziwo, kurwa, nie T V N-owa, bo zwykle to T V N wrzuca takie miniaturki, a to Nacios wrzucił jakiś taką miniaturkę, na której nie ma napisów, nie ma nic, tylko jest po prostu z momentu jakiegoś przypadkowego, który YouTube wybrał. Chyba że bardzo szybko po prostu robił, żeby wrzucić tę miniaturkę, żeby kurwa ona już była. Shivas jakby miał w ręku klamkę. Jest bardzo nieczytelna ta miniaturka, ale tak w chuj nieczytelna. Nie wiadomo, co się dzieje. Są tutaj kurwa momenty, w których, o, o na przykład to. To by była o wiele lepsza miniaturka, a nie duży ryj Shivasa. Tak po prostu tylko po to, żeby był. Mogłaby ta miniaturka być zdecydowanie lepsza. Daria Zawiałow, Dawid Podsiadło, za krótki sen. No i tu kolejna miniaturka, kurwa, która jest tak wysoko, a z której nie wynika nic, kurwa. Nie wiadomo, co się na tej miniaturce dzieje. Czy tam jest, kurwa, czy to jest wieloryb, kaszalot, kurwa, czy ktoś z nim płynie, czy o co tutaj chodzi. Dziwną miniaturkę sobie Daria wybrałaś. E, znaczy, nie zmienia to faktu, że e, piosenka ma milion, ponad milion wyświetleń, aczkolwiek może wynikać to z powodu tego, że kurwa jest po prostu dobra i tyle. Wersow o dramie ze zdjęciem, rozstaniu z Frizem i jej wizerunku. Miniaturka chłopaków z Vibro. Z... O nie, znowu ktoś z ekipy, wow!
O, kto będzie następny? Może wujek Łuki? O, chyba tak!
Langusta na palmie siedzi ze skarpetką na stole, patrzcie, to jest kulturalny ojciec Adam Szustak, który wchodzi na stół, ale ściąga buty, bo tak powinno się robić. Nie wchodźcie nigdy na stół w butach. Tak wygląda grób Krzysztofa Krawczyka, <laughs> niesamowity widok. No wow, kurwa, znicze, Krzysztof Krawczyk, uwielbiany przez wszystkich, to chwyta za serce. No, rozrywka, no wiadomo, że poszukiwanie sensacji. Kupiłem Vectrę, by ratować Kalibrę, dalsze prace plus nagrody, vlog numer pięćdziesiąt siedem i Kickster siedzi kurwa na aucie i kto to auto potem kupi z takimi śladami z butów? Kupiłem Vectrę B, a nie B. <laughs> On tam jest. Nie, to jest by ratować Kalibrę. Ratować Kalibrę. Jezus, jaki jest nasrane w tym, w tej miniaturce.
Szanuję, szanuję po prostu to nasranie.
No nie, oni wrócili! One, two, three, go like Polish! Wyzwanie ze sto, z setką warstw. Ekstremalna stuwarstwowa kanapka od one, two, three, go like. O Boże, o Boże, o Boże, jakie to jest straszne. Ugh. Grzegorz Duda z T V N Turbo w szczerym wywiadzie. Kim naprawdę jest? Dlaczego płakał? Nie przepracował ani jednego dnia. O Jezu. Tak, widziałem na przykład taki post ostatnio Michał Śledziński, czyli twórca Osiedla Swoboda i tak dalej. Gość, który odpowiada też za animację Kajko i Kokosz. Był wywiad z nimi, też Interia wrzuciła, chyba, chyba Interia, że nie przepracował dnia w swoim życiu. Kurwa, to nie o to chodzi. O nie, miły pan Pi Kwiatuszku.
Ja pierdolę, ten tytuł, ten tytuł mi dał raka po prostu od razu, kurwa. Przeskoczyło, kurwa, na Grasiczaka jakiegoś.
Miniaturka spoko, wygląda jak jakaś miniaturka Martina Stankiewicza zmieszanego z Igorem Ignacym. Pff, Bajera, kurwa, Pi Kwiatuszku obok Bajera Lale poznałem.
<laughs> Kurwa, synthwave'owo z tyłu. W ogóle jak to się ma, kurwa, do tego klimatu disco polo? No nie wiem, nie wiem. Opał i Gibbs, Bledka lecą, kurwa, dalej tym sznytem neonowym. Czy im to dobrze robi? Nie jestem pewien. Nie jestem pewien, bo to mogło być wyżej, jeżeli chodzi o miniaturki. Co mówią psy u fryzjera? Ten pies ma doklejane dredy! To nie są prawdziwe psie dredy doklejane, kurwa. No właśnie. No i, i po co oszukujecie na miniaturce?
Jest to naciągane.
Królowie Żyta, sezon drugi, odcinek ósmy, Kabaret Malina. I no i w sumie właściwie jest w tej miniaturce wszystko, co powinno być. Jest napisany i sezon, i odcinek, i Królowie Żyta, i no jest kurwa samolot, czy awionetka, czy jak to się kurwa nazywa, nigdy nie wiem. Mata patoreakcja, o to jeszcze się utrzymuje tutaj. Kurwa, dwa tygodnie już, dwa tygodnie w na czasie, nieźle, to chyba rekord, naprawdę tak mi się wydaje. To e, Friza ekipa zniknęła, a to kurwa dalej się trzyma. Sprawdzamy wiedzę Polaków o prawie jazdy z miłośnicy czterech kółek, matura to bzdura. Polacy versus prawo jazdy. Mm, Michu się zastanawia, czy ściąć w końcu te kurwa dredy, czy ich nie ściąć? Słuchaj, czy mam ściąć te dredy, bo on będę wyglądał tak. Jak będziesz wyglądał tak? No bo będzie wyglądał tak, no bo masz takie dwa guzy. No masz, tak chodzą te dredy, tak warkoczyki z tyłu, no mniej więcej. No i właśnie, i to są kurwa te kolejny, które on ma tutaj i dlatego zasłania je swoimi dreadami. To o to w tym wszystkim chodziło. Dobry uczeń kontra zły uczeń! Śmieszne sytuacje rodzaju uczniów w szkole One One Two Three Go Challenge to jednak dalej jest, kurwa! Aktywuj energię w sobie, spotkanie na żywo i medytacja z kilkoma tysiącami osób. Klaudia Pingot, specbabka. Dziwna jest ta miniaturka, jest bardzo dziwna, jest taka, taka jakby niepokojąca, tak jakby ona wzywała trochę pomocy. Ej, słuchajcie, trzymają mnie zamkniętą w piwnicy, kurwa.
Błagam, to, to jest mój do was, kurwa, tak dlatego się tak źle dziwnie wytnę. <laughs> Nie wiem.
sześćdziesiąt sekund na minutę, najlepsze anegdoty Cezary Pazura. Pazura, dla mnie jesteś i Jacek Braciak. Nie dowiemy się, jaki jest, musielibyśmy zobaczyć osiemnaście minut trzydzieści dziewięć sekund. Tadeusz Łomnicki, a może się dowiemy.
Aktorem, naprawdę podziwiam cię, a on tak popatrzył na mnie, a Pazura, mówi, a ty jesteś nikim. I zasnął.
<laughs> Pazura, ty jesteś nikim. <laughs>
No te anegdotki pomiędzy aktorami są naprawdę zajebiste. <laughs> Pomiędzy youtuberami dokładnie są takie same.
Wilk zatrzymał traktor na środku pola. Kierowca nie spodziewał się tego, co znalazł w ziemi. Ciekawostki ze świata. I płacząca baba, kurwa. Co do chuja! Jaka generyczna miniaturka, kurwa, po prostu z, nie wiem, z, z Google'a.
Ściągnięta z im- Google Images, kurwa, chyba.
No nie wiem, słuchajcie, to wszystkie miniaturki. Ja naprawdę nie wiem, która była najlepsza. Ten one, two, three, go, kurwa, wraca, wraca, ale tak nieśmiało. Mam nadzieję, że coraz bardziej będzie upierdalane, bo jest to mega szkodliwe.
To wszystko na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku. O ile nie chcecie, jeżeli nie chcecie tego cyklu, to, to nie będziemy się widzieć w następnym odcinku. A może się będziemy widzieć.
Dobrze, trzymajcie się, I T P, I T D. Na razie, miłej niedzieli.
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.